Coś dziwnego dzieje się w Zatoce Adeńskiej. Kluczowy szlak handlowy, który kiedyś był sercem globalnej żeglugi, stał się teraz dosłownie strefą wojny. Niszczyciele Marynarki Wojennej USA niemal codziennie odpierają ataki, a stawka jest niezwykle wysoka. Reakcja Stanów Zjednoczonych nie jest lepiej widoczna niż w ostatnim ataku na amerykańskie statki, który miał miejsce późnym wieczorem 9 grudnia 2024 roku. USS Stockdale i O'Kane płynęły z maksymalną prędkością w kierunku punktu spotkania. Z włączonymi głównymi silnikami okręty poruszały się z imponującą prędkością ponad 30 węzłów, zbliżając się do celu. Statki pędziły w kierunku miejsca spotkania, ponieważ miały eskortować trzy duże amerykańskie statki handlowe podczas przeprawy przez Zatokę Adeńską i Morze Czerwone, by dotrzeć do Kanału Sueskiego. Jednak to, co kiedyś uważano za niemalże prosty przewóz, stało się czymś zupełnie innym. Od października 2023 roku rebelianci Huti przeprowadzili ponad 100 publicznie potwierdzonych ataków na cywilne statki handlowe i morskie w tym rejonie. Te ataki od ostrzału pociskami manewrującymi przeciwokrętowymi jednokierunkowych dronów szturmowych, min małych łodzi, a nawet ataków śmigłowców przekształciły ten kluczowy szlak wodny w najniebezpieczniejszy odcinek morskiej przestrzeni na świecie. Można to porównać do wodnej wersji słynnego szlaku irlandzkiego z czasów wojny w Iraku, gdy Stockdale i O'Kane połączyły się z trzema statkami handlowymi, przeprowadziły odprawę bezpieczeństwa przed konwojem. Jeden niszczyciel znajdowałby się przed formacją, pełniąc rolę przewodnika, a drugi zajmowałby tyły. Każdy z tych trzech statków handlowych ustawiałby się w linii prostej za niszczycielem prowadzącym, ponieważ najbardziej prawdopodobnym zagrożeniem byłaby prawa burta formacji. W przypadku ataku z tego kierunku statki handlowe wypłynęłyby do portu, a dwa niszczyciele ustawiłyby się na prawej burcie, zapewniając maksymalną osłonę. Po wprowadzeniu tych zasad konwój ruszył na zachód z maksymalną prędkością statku handlowego wynoszącą około 20 węzłów, aby jak najkrócej przebywać w tym rejonie wysokiego zagrożenia. Po kilku godzinach żeglugi bez żadnych ostrzeżeń ani zagrożeń załogi okrętów wojennych zaczęły czuć się swobodniej i myślały, że dzisiejszy wieczór będzie raczej odpowiedni na plotki przy jedzeniu ramenu. Jednak tak się nie stało. Krótko przed północą Jeden z radarów szpiegowskich niszczyciela zaczął odbierać podejrzany sygnał zwrotny. Choć był słaby fakt, że sygnał zwrotny był na stałym namiarze i w stałym zasięgu, oznaczał, że nie mógł być zakłócony jak chmura czy zakłócenie pogodowe. Gdy wachtowi w Centrum Informacji Bojowej zaczęli namierzać trasę i ją analizować, inni marynarze obsługujący narożnik EWO zaczęli odbierać sygnały elektroniczne z tego samego namiaru i zasięgu, co nieznany kontakt powietrzny, które odpowiadały znanym nadajnikom irańskiego drona Shahid. Po pozytywnym potwierdzeniu nadlatującego drona kamikaze, okręty ogłosiły alarm generalny. Gdy cała załoga obu okrętów obudziła się, by zająć stanowiska bojowe, niszczyciele przerwały ciszę radiową i natychmiast nakazały statkom handlowym wyjście na lewą burtę. Zgodnie z poleceniem statki handlowe natychmiast zawróciły, by znaleźć się za niszczycielami, aby uzyskać maksymalny zasięg oświetlaczy na nadlatującym zagrożeniu. Ale Huti spodziewali się tego. Jak pokazała wojna na Ukrainie, jednym z najlepszych sposobów przeprowadzania ataków rakietowych jest użycie zarówno dronów, jak i pocisków rakietowych. Wysyłając najpierw falę dronów, strona atakująca może zmusić obrońców do marnowania amunicji i skupienia się na zasobach, które nie są głównym celem ataku. Załogi Stockdale i O'Kane wiedziały o tym, ponieważ marynarka wojenna udaremniła już wiele podobnych ataków. Z tego powodu skierowały francuski samolot i śmigłowiec marynarki wojennej USA do przechwytywania dronów, podczas gdy załogi oczekiwały na prawdopodobne zagrożenie ze strony pocisku. Podczas gdy samoloty radziły sobie z wolniejszymi dronami, które nie były warte wielomilionowego pocisku, główny atak nastąpił w postaci przeciwokrętowego pocisku manewrującego, który leciał w kierunku formacji z prędkością bliską prędkości dźwięku. Ale załogi były gotowe. Niemal natychmiast po wykryciu zagrożenia jeden z niszczycieli wystrzelił w kierunku celu salwę pocisków SM-2. Rozprysk szczątków na ekranie radaru i brak śladu potwierdziły, że SM-2 dotarły do celu. Do zakończenia starcia francuski samolot i śmigłowiec marynarki wojennej zgłosiły również zniszczenie trzech jednokierunkowych dronów szturmowych. Chociaż okręty pozostały w stanie gotowości bojowej przez resztę nocy, Huti nie podjęli już żadnych prób ataków. Ale jak do tego doszło? Od niesprowokowanej inwazji Hamasu na Izrael w październiku 2023 roku Huti stanowią integralną część tego, co Iran nazywa osią oporu. Oś oporu obejmuje Hamas w strefie Gazy i na zachodnim brzegu Hezbollah w Libanie, różne ugrupowania milicji w Iraku i Syrii oraz Huti w Jemenie. Chociaż każda z tych grup różni się organizacją, możliwościami i celami, to łączy je jedno irańskie pieniądze, szkolenie, broń i kierownictwo. Widzicie, aby utrzymać dopływ funduszy i broni do tych grup, muszą one wykonywać polecenia Iranu. W tym przypadku Irańczycy chcą uderzyć na Izrael, siejąc jak największy chaos i zniszczenie. Jednym ze sposobów, w jaki to robią, jest próba odcięcia jednego z najważniejszych szlaków wodnych na świecie. Ze względu na położenie geograficzne cieśnina Bab al-Mandab, łącząca Morze Czerwone z Zatoką Adeńską, jest najistotniejszym punktem krytycznym na świecie poza cieśniną Ormuz. Dzieje się tak, ponieważ każdy ruch, który chce skorzystać z kanału Sueskiego, musi przejść przez ten obszar. Huti to wspierani przez Iran terroryści w Jemenie, którzy kontrolują znaczną część terytorium graniczącego z tym newralgicznym punktem granicznym. Chociaż Huti od lat przeprowadzają ataki na żeglugę, od października 2023 roku przeprowadzili ponad 100 ataków na jednostki cywilne i marynarkę wojenną. Głównym powodem jest to, że Iran chce siać chaos na Bliskim Wschodzie i zaszkodzić Izraelowi za wojnę w strefie Gazy. Jednak w rzeczywistości zaatakowano bardzo niewiele statków pływających pod banderą Izraela, a Huti najwyraźniej atakują wszystkie statki handlowe, o których mogą uzyskać dokładne dane namierzające. Z powodu tych bezmyślnych ataków Marynarka Wojenna Stanów Zjednoczonych powołała globalną grupę zadaniową, która wykorzystuje szeroką gamę broni i zasobów, aby udaremnić ataki Huti. Marynarka wojenna jest w stanie tak łatwo zestrzeliwać rakiety Huti dzięki mnogości zaawansowanych czujników pokładowych i uzbrojenia, które umożliwiają koordynowanie obrony w czasie rzeczywistym z innymi środkami powietrznymi i nawodnymi. Podstawą jej obrony jest radar szpiegowski. Radar szpiegowski jest bez wątpienia najlepszym radarem do przeszukiwania przestrzeni powietrznej, jaki kiedykolwiek stworzono dla okrętu wojennego.
I z pewnością jednym z głównych kandydatów do tytułu najlepszego radaru wojskowego, jaki kiedykolwiek został wprowadzony na rynek. Jego wyjątkowość polega na ciągłym przeszukiwaniu wielofazowych anten, które emitują promieniowanie o wysokiej intensywności we wszystkich kierunkach. Odbiorniki radaru SPY są tak czułe, że mogą precyzyjnie śledzić cele z odległości około 200 mil morskich, a bardziej zaawansowane wersje SPY podobno przekraczają 300 mil morskich. Starsze wersje SPY mogą śledzić do 100 celów, a nowsze rzekomo do 500 celów jednocześnie. Niewiele jest rzeczy, których ten radar nie jest w stanie dostrzec. Jednak nie jest sam. Gdy SPY zdobędzie wszystkie te dane, przejmuje je część dowodzenia i podejmowania decyzji systemu bojowego Aegis. Gdy te potężne komputery przetworzą wszystkie te surowe dane, system będzie je kategoryzować, tworząc serię instrukcji warunkowych. Na przykład, jeśli ten kontakt przekracza określoną prędkość, należy go zaklasyfikować jako wrogi. Albo jeśli porusza się w znanym cywilnym korytarzu powietrznym, należy go zaklasyfikować jako neutralny i tak dalej. Jednak komputery w systemie CND wykonują tysiące takich obliczeń na sekundę. Dane te są następnie prezentowane wachtowym w Centrum Informacji Bojowej na konsolach, umożliwiając im podejmowanie decyzji o potencjalnych zagrożeniach w czasie niemal rzeczywistym. Decyzje te nie są jednak podejmowane w próżni, ponieważ zanim pociski opuszczą okręt, oficer działań taktycznych analizuje dane z innych źródeł, w tym z połączonego terminala taktycznego Joint Tactical Terminal i systemu SLC-32. Połączony terminal taktyczny Joint Tactical Terminal JTT to system zainstalowany na okrętach Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych, który agreguje dane z różnych czujników Departamentu Obrony DoD i wyświetla je w czasie rzeczywistym wachtowym. Wśród istotnych informacji, jakie może wyświetlać JTT, znajdują się sygnały podczerwieni zbierane w czasie rzeczywistym przez satelity, które mogą pokazać sygnatury podczerwieni pochodzące z wystrzeliwania pocisków i samolotów. Chociaż informacje te nie będą tak dokładne jak dane szpiegowskie, z pewnością stanowią pomocne narzędzie do oceny sytuacji, zwłaszcza gdy wystrzelenia odbywają się poza zasięgiem działania szpiegów. Inny czujnik zapewnia również wczesne ostrzeganie załóg przed atakami pocisków i dronów. System ten nosi nazwę SLC-32.
SLC-32 to główna broń walki elektronicznej na pokładach niszczycieli Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych. Chociaż na przestrzeni lat pojawiły się różne wersje, głównym celem SLC-32 jest wykorzystanie tajnej biblioteki znanych częstotliwości nadajników do identyfikacji sygnałów elektronicznych. Dzieje się tak, ponieważ każdy radar i nadajnik na świecie wykorzystuje własne, unikalne pasmo częstotliwości, a dzięki wieloletniemu gromadzeniu danych marynarka wojenna stworzyła wirtualną bibliotekę wszystkich znanych radarów i nadajników okrętowych, powietrznych, rakietowych i dronów. Mając te informacje pod ręką, załogi Stockdale i O'Kane mogą natychmiast odróżnić samolot pasażerski od pocisku Charlie 800, dwa najpopularniejszego pocisku używanego przez Houthis. Jednak to tylko sposób, w jaki okręty mogą wykrywać nadlatujące zagrożenia, a niekoniecznie sposób radzenia sobie z nimi. Za każdym razem, gdy okręt decyduje się na usunięcie czegoś z istnienia, ma do dyspozycji ogromny arsenał pocisków. W przypadku szerokiej gamy niskich i powolnych pocisków używanych przez Houthis, załoga może zdecydować się na starszy model pocisku SM-2. Jednak w przypadku bardziej zaawansowanych zagrożeń, takich jak pociski nurkujące lub pociski ślizgające się po morzu, oficer działań taktycznych, Tactical Action Officer, może zdecydować się na użycie bardziej zaawansowanych wersji pocisku SM-2, a nawet SM-6 w przypadku bardzo rozległych zagrożeń lub zagrożeń o nieznanych możliwościach. Marynarka wojenna używa pocisków SM-3 do obrony przeciwrakietowej, ale nie są to pociski używane w operacjach obrony punktowej konwojów, takich jak te prowadzone obecnie przez Stockdale i O'Kane. Pamiętacie jednak, jak mówiliśmy wcześniej, że obrona powietrzna nie działa w próżni. Prawidłowa obrona powietrzna musi zapewnić zasięg, głębokość oraz różnorodność uzbrojenia i czujników, aby zapewnić jak najskuteczniejszą obronę powietrzną. Stałopłaty i śmigłowce to kluczowe elementy obrony powietrznej, a przy odpowiedniej koordynacji sieć obrony powietrznej stanie się niemal nieprzekraczalna.
Integracja samolotów w takim układzie ma kilka głównych zalet. Pierwszą z nich jest oszczędność uzbrojenia. Pionowe wyrzutnie, w których znajdują się pociski SM na niszczycielach, nie mogą być przeładowywane na morzu. Z tego powodu marynarka wojenna chce zachować tę amunicję do zwalczania zagrożeń o wyższym priorytecie, takich jak pociski rakietowe. Wiele samolotów i śmigłowców może zestrzeliwać znacznie wolniejsze drony za pomocą bardziej jednorazowych pocisków, Sidewinder pocisków AMRAAM lub tradycyjnej broni palnej. Drugą główną zaletą wykorzystania samolotów jest zasięg. Choć dokładne szczegóły starcia z 9 grudnia pozostają tajne, dowódca konwoju USA prawdopodobnie kazał samolotowi lecieć blisko brzegu, aby działał jako system wczesnego ostrzegania i atakował zagrożenia z większej odległości, zanim szpiegowskie agencje wywiadowcze SPY zdobędą na ich temat rzetelne dane. Oczywiście wszystkie te bronie i taktyki mają charakter obronny. Aby pokonać Huti, marynarka wojenna USA musi przejść do ofensywy i zapewnić powstrzymanie tych ataków. A jeśli dotychczasowe działania wskazują na przyszłe zachowania, marynarka wojenna prawdopodobnie przygotowała coś konkretnego dla Hutich. Stany Zjednoczone już pokazały, że są gotowe na eskalację w razie potrzeby, a historia pokazuje, że Waszyngton nie toleruje długotrwałych zagrożeń dla swoich aktywów sojuszników ani interesów morskich. Wyraźny przykład tego miał miejsce 17 października 2024 roku, kiedy siły powietrzne USA przeprowadziły jeden z najbardziej niszczycielskich ataków na Hutich w historii. Podczas tej operacji wiele bombowców Stealth B-2 Spirit przeprowadziło skoordynowany bezproblemowy atak na 5 silnie ufortyfikowanych podziemnych składów broni, w których prawdopodobnie znajdowały się zaawansowane systemy rakietowe, drony i komponenty dostarczone przez Iran. Nie był to jedynie atak taktyczny, to był przemyślany przekaz. Użycie bombowców B-2, jednych z najnowocześniejszych samolotów na świecie, pokazało, że Stany Zjednoczone były gotowe do wykorzystania zaawansowanego potencjału militarnego, zamiast ograniczać się do odstraszania na powierzchni lub symbolicznych reakcji. Fakt, że bombowce te przeniknęły jemeńską przestrzeń powietrzną bez przechwycenia, Podkreślił niezdolność Hutich do obrony przed platformami uderzeniowymi o głębokiej penetracji opartymi na technologii stealth. Co ważniejsze, atak ten sygnalizował zmianę w strategii USA od reaktywnego przechwytywania pocisków rakietowych do proaktywnego niszczenia broni u źródła. Atakując podziemne, wzmocnione obiekty, Stany Zjednoczone pokazały, że są gotowe eliminować zapasy, zanim zostaną one wykorzystane, zwłaszcza te, które zagrażają międzynarodowym szlakom żeglugowym, siłom zbrojnym USA lub ludności cywilnej. Jeśli Huti będą kontynuować swoją agresję, zwłaszcza przy wsparciu Iranu, przyszłe ataki mogą przebiegać według tego samego schematu, precyzyjne, przytłaczające i strategicznie ukierunkowane na długoterminową degradację, a nie na krótkoterminowe zakłócenia. Ten atak zniszczył ogromną część arsenału Hutich w postaci pocisków manewrujących, przeciwokrętowych dronów i innej zaawansowanej broni. Chociaż do momentu kręcenia tego filmu Stany Zjednoczone nie przeprowadziły jeszcze ataku odwetowego, z pewnością każdy taki atak zostanie dokładnie przemyślany. Wynika to z faktu, że ostatnie doniesienia medialne sugerują, że Rosja była jednym z głównych dostawców danych o namierzaniu dla Hutich. Ten fakt w połączeniu z powiązaniami coraz bardziej zdesperowanego Iranu może oznaczać, że atak, który wyeliminuje zagraniczny personel lub poważnie osłabi zdolność Hutich do atakowania celów, może sprawić, że region już ogarnięty przemocą popadnie w spiralę prowadzącą do szerszej wojny regionalnej. Żegnaj.